Dzień dobry, witam Was bardzo gorąco. Dzisiaj będzie vlog kosmetyczny na tym kanale, ponieważ szykuję się właśnie do nagrań na mój kanał i muszę zrobić pielęgnację. Dzisiaj Wam pokażę dzienną, bardzo intensywnie warstwową pielęgnację skóry. I będzie tu wiele warstw, ale w trakcie upałów i w związku z tym, że to słońce mnie chwyciło, stety czy niestety, moja skóra pije wszystko do cna. Do matu dosłownie moja skóra wszystko chłonie. Także dzisiaj Wam pokażę moją pielęgnację. Buźkę już mam oczyszczoną oczywiście. Będę ją tonizować Solverxem hydro mgiełką. Rozpylam ją sobie na dłoń. Rozprowadzam w dłoniach. Wciskam w skórę. Naprawdę Wam powiem szczerze, że na urlopie, aby mieć w kondycji dobrej skórę, żeby skóra była dobrze nawilżona, żeby się z nią nic nie działo, ona musi być przeogromnie wypielęgnowana. I może po dzisiejszym vlogu dla Was to będzie komiczne, aczkolwiek naprawdę bardzo elementarną kwestią na urlopie, na przykład w dziennej pielęgnacji, jak nie lubicie, to chociażby w nocnej, to jest zrobić bardzo mocną warstwową pielęgnację. I ja taką warstwową pielęgnację zrobię, moja skóra wszystko wchłonie i za godzinę dosłownie na to będę mógł nałożyć krem z filtrem. Także będzie cudownie. Póki moja twarz jest mokra, robię sobie kombo. Będziecie mieli też to kombo tutaj. Także będzie super kombo. Żel aloesowy Bentona, odrobinkę, dosłownie kropelka, dosłownie kropeleczka. Do tego Hialuron Nacomi Next Level. Połączone, tak, superancko. I chcę połączyć, ale dobra, to połączę później. I to łączę ze sobą w dłoniach. Rozprowadzam szybko. I też aplikuję to na skórę wokół oczu i na powieki, bo mam jeszcze ze sobą 4 kremy pod oczy, ale uznałem, że dzisiaj nie nałożę typowo kremu pod oczy, a nałożę pełną pielęgnację taką jak na twarz, na skórę wokół oczu, aby się po prostu na maksa wypielęgnować. Zobaczcie, tu się wszystko wchłania do matu. Wszystko się wchłania do matu. Skóra po prostu potrzebuje. I teraz nałożę sobie produkt, o którym będzie dzisiaj film na kanale, bo zaraz będę właśnie o tym produkcie nagrywać filmik, także będziecie mieli rekomendację tego produktu. Tylko cholerka, nie mogę go odkręcić. Odkręciłem go, ok. Także biorę, ok.
Tetraizopalmitynian askorbylu, cudowna sprawa. Rozprowadzam go w dłoniach. Również go rozprowadzam. I to jest cudowny produkt. Ja już czuję naprawdę ukojenie, bardzo mocne nawilżenie, wygładzenie skóry. Przed oczywiście przyjściem do Was na pielęgnację zrobiłem sobie jeszcze maseczkę oczyszczającą. Zrobiłem sobie maseczkę Sobioetic Yuzu, tą z węglem, co na swoim urodowym polecałem. Świetna jest, także zdecydowanie. I tutaj mamy witaminkę C tetra i naprawdę skóra jest przepięknie już wypielęgnowana, ale dla mnie personalnie to jest jeszcze za mało. I teraz nakładam Tołpa, ceramidowy krem z serii Ideal Age i jego ze względu na swoją aksamitność daję wręcz odrobinkę, ponieważ będę go jeszcze domykać. Odrobinkę rozprowadzam bardzo delikatnie na skórze wokół oczu, a resztka, co mi zostanie w palcach, będzie wklepana, wciśnięta w powieki. I po tym olejku z Pharmaceris ten krem Tołpy zachowuje się po prostu jak jedwab na twarzy, jak jedwab. Jedwabista formuła, jedwabista konsystencja. No cudowne działanie. A mówię sobie, a dlaczego mam nie nagrać pielęgnacji na nasz drugi kanał? <laughs> Jak najbardziej. Mogę, mogę, śmiało. I krem ceramidowy jest nałożony. On już się wchłonął. Widzicie, skóra na urlopie jest naprawdę bardzo chłonna. I tą całą pielęgnację domykam Bentonem, emulsją. On się nazywa lotion, ale to jest emulsja. 2, 3, 4, 5, 6. 6 doz i ona się troszeczkę smuży. Widzicie? Właśnie takie białe się robi, ale to dobrze, bo skóra dłoni również na tym skorzysta. I teraz emulsją Bentona wszystko ładnie scalam. Zobaczcie. I teraz powiem Wam tak szczerze, czysto personalnie szczerze, dopiero teraz czuję, że moja twarz jest wypielęgnowana. Dopiero w tym momencie.
Połączyłem tutaj humektanty. Połączyłem tutaj właściwości aloesu, które wyciszają, łagodzą rumień, świąd, podrażnienie, zaczerwienienie. Włączyłem tutaj antyoksydant tetra. W sumie będzie lepiej, jak Wam to wszystko osobno pokażę. Także dobra, robimy tak. Włączyłem mgiełkę, która działa antyoksydacyjnie, bardzo silnie nawilżająco i bardzo silnie naprawczo na skórę, bardzo silnie ją regeneruje, także to była taka przygotowawcza dawka pielęgnacyjna. Później w kombo połączyłem sobie aloe Benton. Już go dękuję, zobaczcie. Zostało mi go, no, zaraz, zaraz Wam to dokładnie pokażę, żebyście widzieli, żeby to było szczere. <laughs> O, widzicie? Dotąd zostało. Spokojnie, mam zaćkę w domu, także bezproblemowo. Także dosłownie kapkę żelu aloesowego z Bentona połączyłem z Nacomi Hyaluronic Acid z tym serum. One mają właśnie tą podobną konsystencję, czyli tak jak Was uczyłem na moim urodowym kanale, od jak najlżejszej konsystencji do jak najcięższej, aczkolwiek w przypadku kremów tutaj była troszeczkę odwrotna reakcja, ponieważ najpierw dałem ceramidę kanapkowo, później domkłem to peptydami, ale spokojnie to się wszystko wchłonie. I tutaj połączenie właśnie humektantów i substancji nośnikowych wprowadza nam substancje aktywne w głębsze warstwy skóry. Później na to oczywiście nałożyłem produkt, który będzie dzisiaj na moim kanale. Jeszcze o nim nie wiecie. Jest to ten Pharmaceris, właśnie to serum olejkowe. No cudowna sprawa. No, to jest taki regenerator. To jest coś cudownego. To jest naprawdę mega sprawa. Później oczywiście na serum Pharmacerisa nałożyłem krem Tołpa Ideal Age, ten EGF Ceramid NP plus Omega 3. Czyli tutaj co mamy? Bardzo gruntowną odbudowę uszkodzonej bariery hydrolipidowej, czyli mamy tutaj bardzo mocne nawilżenie, bardzo mocne wyciszenie, bardzo mocną regenerację skóry. I na to nałożyłem Snail Bee. O, tak o, tutaj widać napis, no o. Snail Bee, oni piszą tutaj, że to jest lotion, ale tak naprawdę to jest emulsja. To jest taka, widzieliście, to jest takie, ja to sobie na dłoń nałożę, nawet pokażę wam. To jest bardzo leciutka konsystencja, to jest idealny, nawet mogę powiedzieć wprost, krem na dzień, bo on się nadaje pod makijaż, nic się nie roluje, nic się nie ciastkuje. Mogę sobie tutaj o rączki posmarować, wszystko mogę tym kremem posmarować i jest to świetna formuła. Ale chcę powrócić jeszcze w tym vlogu na temat tego, co Wam polecałem na moim urodowym kanale. Płatki Bentona. To jest Ultimate Snail Bee. Powiem Wam, że skład się nie zmienił. Skład się nie zmienił. Skład jest taki sam, to jest dalej ten sam produkt, tak, który używałem rok temu, który Wam polecam na moim urodowym kanale rok temu. Aczkolwiek Funkcje i preferencje mojej skóry musiały się tutaj zmienić, musiały tutaj zajść jakieś zmiany. Na pewno nie zaszły zmiany w produkcie. To na pewno, to jest zdecydowana kwestia. Aczkolwiek muszę powiedzieć, że te płatki w tym roku działają na mnie mocniej niż w ubiegłym. Działają mocniej. I ja to widzę. Moja skóra wręcz dosłownie, uwierzcie mi lub nie, w domu to tak 8-9 minut te płatki mogę trzymać i one są normalnie absorbowane, aczkolwiek w trakcie urlopu one w 2 minuty już są praktycznie wchłonięte. Skóra wokół oczu <laughs> dosłownie pije te wszystkie substancje regenerujące i Wam powiem szczerze, że nawet jak się tutaj spiekłem, widzicie, już nie mam tutaj spieczonego, już wszystko się ładnie zregenerowało. Aczkolwiek jak się spiekłem, to te płatki, właśnie te płatki, one bardzo szybko mi przyspieszyły regenerację skóry wokół oczu. Bardzo szybko. Właśnie dzięki peptydom miedziowym, kombinacji peptydów i mamy tutaj naprawdę cudowne składniki aktywne. Także do swojego porannego komba złożyłem dzisiaj raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć. Sześć produktów, tak? Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć. Sześć produktów. I mam intensywną pielęgnację, buzia jest wypielęgnowana w ciągu, to już mi się wchłonęło, tego już nie ma. W ogóle tutaj nie ma tłustości, nie ma ciężkości, nic złego się nie dzieje. I za godzinkę, jak będę wychodzić z domku, po prostu zaaplikuję sobie tutaj mój SPF i nie będzie żadnego problemu na mocy integralnej. I skóra nie jest przeciążona, nie jest obciążona, nie jest obklejona, nie poci się, nie dusi się. Ona jest dobrze zaopiekowana. Dostała kompleksową dawkę pielęgnacji i ta pielęgnacja naprawdę robi bardzo dużo na mojej skóry. Przyspieszyła mi tą regenerację właśnie po tym, jak się spiekłem na tym słońcu i naprawdę skóra odzyskuje zdrowy, promienny blask. Także ja jestem zachwycony. Wiecie, moja kosmetyczka ogólnie kosmetyczna jest tam. Nagram chyba dla Was taki osobny filmik z całą zawartością. Zobaczę, jak mi czas na to pozwoli. I naprawdę bardzo dużo kosmetyków ze sobą wziąłem. Bardzo dużo, ale to bardzo, naprawdę do przegięcia. Bardzo dużo tych kosmetyków ze sobą wziąłem. Aż ja mogę to powiedzieć wprost, przegiąłem pałę, naprawdę. Ale ja jestem przezorny, zawsze ubezpieczony. Stoję na takim stanowisku, że przezorny zawsze jest tam, wiecie, ubezpieczony. Aczkolwiek to kombo, które Wam dzisiaj pokazałem, ono najlepiej działa na moją skórę na urlopie. Najlepiej działa, najlepiej. Po prostu bardzo szybka regeneracja, bardzo silna przebudowa, bardzo silna odnowa, odbudowa. Naprawdę świetna globalna pielęgnacja, która robi robotę na skórze i ja po prostu jestem zachwycony.
Ja naprawdę ją polecam. Tutaj widzieliście, tutaj kombinacja substancji naprawdę była spora, bo i hialuron, który jest nośnikiem, i tetra, witaminka C, tutaj aloes, tak, i substancje regenerujące, tutaj ceramidy, omega-3, tutaj śluz ze ślimaka, filtr śluzu ślimaka, jak i również peptyd miedziowy, także niacynamid, to tutaj naprawdę skóra została tak porządnie, podkreślam porządnie, naładowana składnikami aktywnymi. Także ja jestem zadowolony. Zaraz mogę iść kraść świat. <laughs> Mogę iść wszystko po prostu zdobywać. Jakby to tak wam powiedzieć na poziomie level hard. <laughs> No, także jestem wypielęgnowany i na tę pielęgnację, żeby się ktoś nie doczepił tutaj o polszczyznę, <laughs> mogę normalnie bezproblemowo zaaplikować krem z filtrem i nie będzie żadnego problemu, nic się nie zroluje, skóra się nie będzie dusić, nie będzie się nic ciastkowało. I dzisiaj już nie aplikuję SPF-u Pharmaceris 100, a aplikuję próbę z laboratorium mojego kremu z filtrem. Ponieważ go jestem pewien, on ma udowodnione duże PPD, choć jeszcze badania trwają, aczkolwiek już mamy pewne dowody działania mojego filtra, który będzie w przyszłym roku. Także no ja jeszcze go sobie dzisiaj nałożę. Także w zdecydowany sposób pielęgnacja służy. Kremu pod oczy tutaj już nie widzę sensu nakładać, moja skóra została zaopiekowana na poziomie max level hard i pielęgnacja jest idealnie skomponowana, także no Wam pokazałem taki mój rytuał, prosiliście mnie o taki rytuał, więc Wam go pokazałem jak najbardziej tak na spontanie, na luziku, a teraz mogę lecieć, pędzić, pędzić, pędzić. <laughs> Tutaj się tak mogę pośmiać, no. Lecę na urdowy teraz nagrać dla Was filmik o tym cudzie. O tym cudzie leci, dzisiaj będziecie mieli filmik na kanale, także lecę, pędzę, biegnę, frunę, po prostu lecę, bo chcę nagrywać dla Was o tym cudzie, ponieważ naprawdę jest warto tutaj głośno o tym gadać. Także na dzisiaj to tyle, moje kochane skarby. Serdecznie Wam dziękuję, jeżeli dotrwaliście do vloga i się zdziwiliście, że tu są kosmetyki. Ale tak, tutaj są kosmetyki. Także my obiecaliśmy Wam również regularność nagrywania na tym kanale, także taki vlog kosmetyczny jak najbardziej. Ja stoję na stanowisku, od czasu do czasu może się tutaj pojawić. I nie powinno być z tego tytułu żadnych problemów na mocy integralnej, że na kanale rodzinnym pojawiają się vlogi kosmetyczne. Bo to nie jest, wiecie, ja Wam tutaj na przykład nie mówię o typach skóry i takich bardziej rozszerzonych tematach, jak gadam na swoim drugim kanale, aczkolwiek no tutaj to była taka po prostu pogadanka ze skincarem. No, także mam nadzieję, że u Was wszystko dobrze, że u Was wszystko w porządku, że pogoda, zdrówko, uśmiech Wam dopisują, także kocham Was bardzo serdecznie, Wam dziękuję ze szczerego serca za to, że dotrwaliście ewentualnie do końca i do zobaczenia w następnym vlogu. Buźka, pa!